Cześć kochani, witam Was na swoim kanale. Wiem, że dawno mnie tu nie było. Mam nadzieję, że nie zapomnieliście o mnie. Nie tak dawno miałam urodziny, 32 urodziny w swoim życiu.
Oh my God.
I jak to zazwyczaj bywa w ten okres roku, w takie dni, człowiek sobie zaczyna analizować, uświadamiać i jakieś lekcje wyciągać z poprzednich lat, z poprzedniego roku. I w tym odcinku chciałam podzielić się z Wami, jakie lekcje uświadomiłam dla siebie w poprzedniego roku. Także jeśli Wam jest ciekawie, to proszę tu zostać. Jeszcze mam trochę balonów, trochę lampeczek i stwierdziłam, że w tym odcinku chcę przekazać Wam trochę takiego świątecznego humoru. Powiem Wam, że naprawdę ten rok w moim życiu był bardzo, bardzo wyjątkowy. Sporo wydarzeń, dużo różnych podróży na koniec świata, niesamowita ilość ludzi, których dopiero poznałam, a którzy przyszli do mojego życia. Najbardziej doceniam ludzi i zawsze Wam o tym mówię w swoich filmach, zawsze to przekazuję i dla mnie osobiście urodziny to jest taki dzień, kiedy mogę zrobić takie święto, zrobić taki wyjątkowy dzień dla ludzi, które są dla mnie naprawdę bardzo i bardzo ważne. I w swoje urodziny najwięcej oddawać, aniż dostawać. A robić jakieś takie wydarzenia, takie imprezy, na których ludzie naprawdę mogą się ucieszyć, na których mogę im jeszcze bardziej podkreślić, że są wyjątkowymi dla mnie w moim życiu. Oczywiście w ten dzień najbardziej obdarowuję miłością i uwagą swoich rodziców, bo bardzo i bardzo jestem wdzięczna rodzicom i uważam, że moje urodziny to naprawdę jest wyjątkowy dzień dla mojej mamy po pierwsze, dlatego każdego roku wysyłam do niej kwiaty i wspominam o tym, że ona naprawdę jest wyjątkowym człowiekiem w moim życiu i że bardzo jej dziękuję za wychowanie, które ona mi dała, za tą wolność, którą ona mi dawała w moich decyzjach, w mojej drodze. Uważam, że większość chyba tego, co mam w sobie, to właśnie jestem wdzięczna swojej mamie za jej mądrość w moim wychowaniu. Swoim przyjacielom zawsze staram się jakieś takie drobne upominki, a kolejny raz powiedzieć, że są wyjątkowe dla mnie. Wiem, że przyjaźń to chyba jest taki dar na chwilę, bo nie wiemy, jak się potoczy życie i nie wiemy, co będzie za rok, ale teraz naprawdę jestem bardzo szczęśliwa, że mam tak dużo dobrych przyjaciół dookoła, którzy potrafią ze mną nie tylko się cieszyć, chociaż to też jest to bardzo, bardzo wyjątkowe, ale również wspierać, kiedy potrzebuję wsparcia, Po prostu być ze mną obok, kiedy jest mi źle, dla których mogę być pomocną, dla których mogę być inspiracją i które też dla mnie są inspiracją. Taki ludzie, z którymi jesteście po prostu na jednej takiej fali, powiedziałabym, z którymi tak samo jesteście szaloni, tak samo jesteście poważne i naprawdę w ten wyjątkowy dzień miałam wspaniałą imprezę, gdzie zabrałam swoich dziewczyn i z którymi mogliśmy się bawić przez całą noc. I to była taka piżama party, to była tematyczna imprezka. Kochani, witam Was na swoim kanale. W tym vlogu chcę Was zaprosić na swoją rodzinę, na świętowanie moich urodzin. Akurat 32. Dzisiaj zaprosiłam swoich 8 koleżanek i będziemy robili night party, który nagram. Tak, tu zrobiłam taką zonę zdjęć, fanzona. A tutaj będziemy robili selfie. Mamy taki skromny furshet. Stwierdziłam, że bez sensu jeść za dużo w nocy. Imprezę zaczynamy od 19 w sobotę. Mam nadzieję, że w mojej imprezie oni odpoczną, nabawią się i wspaniale spędzą ten czas. Impreza się kończy śniadaniem. Cześć, moja pierwsza gościa! To nie jest zwykła imprezka. Na tej imprezce jest dress code. Specjalne ubranie, które obowiązuje wejście tu. Także dziewczyny nie muszą być w sukienkach, a muszą być w piżamach. Także piżama, śmieszne klapki i jedziemy.
Ladies and gentlemen.
W piżamach! Boże mój, ja was lubię!
Ladies and gentlemen.
Дорогая! Я тут, я тут! Все сборится! Все, теперь мы делаем фотосессию, а потом начинаем есть. Это классно. Все. У нас есть аппарат. Да. И каждая из нас должна уйти с такой фотографией. Боже, какие вы красивые. Звездочки мои красотки.
Какой будет глаз? А помните, как я черная тоже буду?
Фантастично, naprawdę. О,
Слушай, я нагревам тут.
девочки, ну это просто огонь, я вас обожаю.
Na pamiątkę dla siebie zostawiłam takie trzy zdjęcia. Fajne to jest, naprawdę. Bardzo rzadko w teraźniejszych czasach drukujemy zdjęcia, ale takie zdjęcia to naprawdę są prawdziwe. Wspaniale. Oczywiście w tym filmiku dla Was trochę nagrałam to, także na koniec zobaczycie krótki vlog z moich urodzin. Приглашаю вас к столу, да, можно есть.
Ура!
Так. Что тут у нас? Это свечка? Najdroższa herbatka przeciwko kaszlu na świecie. Najdroższa.
Що спитав
Ничего себе! Чаек!
Сегодня.
Każda wybrała ode mnie maseczki, takie różne śmiesznie, z buziami, ze zwierzętami. I teraz będziemy robili. Nasza impreza jest bardzo, bardzo korzystna.
Масочки, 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 масочки.
<gasps> Będziesz pandą!
Оу!
Śmieszna panda. Uuu. Ja mam dzisiaj taką pandę. Oj, jaka гарна.
Угу.
Jaka гарна.
Ужасно красиво.
Вау, а у нее ресницы даже.
Буду помогать нам. Телом, это что называется?
Давай. Принимаем душ.
Но, да. А теперь какой?
Опасно.
Опасный. Красная шапочка.
Ты тянешь время?
И жабу.
Неотразимый. Какой?
О, рука. О, рука.
A wracając do swoich lekcji, które uświadomiłam sobie w tym okresie swojego życia, no to po pierwsze tak, to są ludzie. Ludzie, przyjaciele, znajomi, rodzice oczywiście i rodzina. Ale taka najważniejsza lekcja, którą przeszłam w ciągu tego roku, jak widzieliście wcześniej na moim kanale pojawił się film, że miałam taki trochę dół na granicy z depresją. Nie wiem, oczywiście ja nie badałam się u specjalisty, ale naprawdę było to bardzo ciężko. Ale w tym momencie uświadomiłam sobie, że ten mój stan nie wynika tak po prostu. Że po prostu narzucam różne maski i programy, które są wygodne wszystkim dookoła, ale które nie są moje. I właśnie najcięższa decyzja to było być szczerą ze sobą. Odrzucić wszystkie role, które nie byli moje. W każdej decyzji, w każdym projekcie, w każdej pracy, w każdej relacji Zaglądać wewnątrz i pytać, jak się czuję w tej albo innej sytuacji. Czy to jest dobre dla mnie, czy muszę to odpuścić. I naprawdę to była dość ciężka i długa droga być taką szczerą ze sobą, zdjąć te wszystkie maski, które tam wcześniej miałam, ale jak przechodzisz to, to czujesz taką wolność, naprawdę, taką siłę wewnętrzną i wolność. Jestem jeszcze w trakcie tej drogi i może ten filmik trochę jest taki filozoficzny, może jakiś taki, dla kogoś to się wydaje jakieś głupie gadanie, ale dla mnie to jest ważne. Dla mnie to jest ważne i właśnie chcę zostawić to na swoim kanale jak pamiątkę, że ciężkie lekcje swojego życia przechodziłam i przeszłam w pewnym stopniu i że dalej dążę, dalej się rozwijam. Pamiątka o tych wartościach, które mam teraz i mam nadzieję, że za rok, za dwa, za pięć oni się nie zmienią, a nadal dla mnie rodziny i ludzie będą najważniejsze i relacje ludzkie będą bardzo ważne i możliwość i chęć pomocy też będzie ważna. Także po prostu życzę Wam trochę słoneczka, życzę Wam radości w następnym miesiącu, w następnym tygodniu. I na koniec zostawiam dla Was taki krótki filmik vlogowy również z moich urodzin. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i w czasie tego filmiku Wy będziecie się uśmiechać. Dziękuję, że byliście w tym odcinku, że przesłuchali moje takie różne gadania i do kolejnego odcinka. Wszystkim pa!
Шагаем. Сейчас будет наш прыжок.
Ladies and gentlemen.